Sauny, ale chcieli chyba sobie tylko popatrzeć, bo znowu zostali w ubraniach. A kto miał się rozebrać? <laughs> Wszyscy by tego chcieli, ale ja jednak pozostanę w ubraniach. Podczas głosowania Szwajcaria udowodniła, że u nich wszystko jest możliwe. Nawet mężczyzna w ciąży. Ten facet to w tańcu się nie cza-cza-czolił. Justyna złapała za rurę. Ale nie dała jej rady, więc z pomocą przyszła jej gospodyni. Ale i ona poległa i tylko na nią napluły. I tak to, moi drodzy, występy zakończone, a jury idzie na obrady.
Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sand.
A to kozy! Ocenili nasz występ na 24. miejscu spośród 26 krajów. Bez przesady, naprawdę. Głusi oni czy jacy? Na koniec byliśmy świadkami pojedynku Austria czy Izrael, którego w ogóle tam nie powinno być. I nie było go na szczęście na miejscu zwycięzcy, na które wskoczyła